Dum, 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 dum. Czekaj, to blizny. Czuję, blizny. Ej! Mam kaca, a znowu, o. I to mi poprawia kolejny dzień. Znowu mam kaca, oczywiście, e. Znowu mam kaca, oczywiście, e. To jest oczywiste, że mam kaca. Od zawsze mam kaca. Nie chcieli pomóc tobie, bo mam kaca. Role się odwrócą, kiedy będę miał kaca. A kiedy nie, Mogę latać, kiedy mam kaca. Nie chcieli pomóc tobie, bo mam dużego kaca. Znowu mam kaca, znowu mam kaca, znowu mam kaca, znowu mam kaca. Mam kaca mocnego, tak. Mam znowu mocnego kaca. Znowu mam kaca mocnego, kaca mocnego, kaca mocnego, mocnego, o. Znowu mam kaca, oczy, i iście. Znowu mam kaca, a, cisnę z tego bekę. A nie, mam kaca, a znowu mam kaca. Chcieli pomóc tobie, bo mam znowu kaca. Role się odwrócą, kiedy będę miał kaca. Oczywiście mam prawie zawsze kaca, a kiedy tylko nie jadę samochodem, to nie mogę mieć kaca, bo mnie progi, ten policja zabierze, ma ten prawo jazdy. Mam kaca i miałem kaca, oczywiście, że mam kaca i miałem zawsze tego kaca i nigdy nie będzie źle, bo zawsze jak mam kaca jest bardzo dobrze. Szczury też mają kaca, szczury też mają kaca, szczury też mają kaca. Jak wypiją wódkę, to też mają kaca, to też mają kaca. Jak czasami ludzie, jak czasami ludzie!